Witam, to jest mój krótki film, w którym pokażę wam, jak pobrać znanego wam hacka o nazwie TDC do 4stroy. Działa on na polskim 4stroy i także na prywatnym. Wchodzimy w link, który macie w opisie. Jest to chomik. Macie tu akurat bez logowania, ponieważ tu nie przekracza 1 mega. Wybieramy Temon i te skill. Instrukcję, jeżeli nie zrozumiecie mnie w tym filmie, chodzi o nią, żeby podmieniamy te dwa pliki w folderze TDC, gdzie zainstalowana jest gra. Uwaga! Ten hack nie służy do PvP, ponieważ nikogo nie możemy walnąć poza mobami. Walimy wszystkich mobów jednym uderzeniem. Akurat ta wersja, która jest tutaj, na moim chomiku, jest taka ulepszona, że ponieważ moby nas nie mogą walnąć. Stoją w miejscu i obrywają. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Pobieracie na własną odpowiedzialność, a łucznikiem nie możecie bić z łuku, lecz tylko mieczem. Więc to tyle. Dzięki, nara.